Dzisiaj mamy, mamy piękną sprawę, mianowicie niejaki Batyr, oszust najprawdopodobniej, nie, nielegalnie. No jeżeli gościu nie jest pewien, no to znaczy, że uczestniczy w procederze oszukiwania. Nie jest prezydentem raczej, na pewno, raczej, no, dużym prawdopodobieństwem. Dopiero po przeliczeniu głosów, sprawdzeniu wszystkiego trzeba było stwierdzić. Ale nie wiemy, czy jest prezydentem. Skoro nie wiemy, czy jest prezydentem, to znaczy, że już się podszywa pod niego. No to jest dla mnie niejako tak, jakby był oszustem domniemanym, nie? No dobra. Batyr, miernota, sutener, kolega nazisty, czyli najprawdopodobniej nazista i tak dalej, i tak dalej. Czyli najprawdopodobniej wielokrotny przestępstwa, przestępca <clears throat> pojechał samolotem do Ameryki, do też człowieka o podobnym, podobnym ilorazie, ilorazie inteligencji, nielotny osiłek, cytat tego, cytat y, pana, y, pana Mentzena, też takiego popaprańca, <laughs> no ale tu akurat się, się trzeba zgodzić z nim, nielotny osiłek. No i co załatwił, nie? Załatwił to, że Jankesi będą chcieli budżet krajów grani- obronny, krajów graniczących z Rosją. Znaczy, czyli nie chcą bronić krajów e, graniczącą z, graniczących z Rosją. Pewnie też Polski. A z tego, co wyczytałem, e, dziennikarzyny wiedzą, że chodzi o kraje bałtyckie, ale no, mogę się założyć, że dla nas też, jeżeli chcą, żeby Europa sama się broniła, no to sygnał jest jasny, nie? Ludzie, już tu kiedyś tłumaczyłem, jak to jest. Skoro żeście się wrąbali kiedyś tam dawno temu i właśnie nie chcieliście tutaj się odczepić, to teraz dalej siedźcie, nie? No i teraz, y, czyli widzimy, widzimy, co załatwił Nawrocki. Nawrocki załatwił to, Putinowi załatwił, załatwił lepiej, nie? A nie nam, nie? Także, no, no <laughs> wiadomo, no, no. Sprawny umysłowo inaczej, ze sprawnym umysłowo inaczej, no jak się dogadają, no, no nie dogadają się, bo, bo oni nie myślą, no mózgów nie mają, <laughs> no, no to przecież to jest, to jest oczywiste, nie? No. Zero myślenia, zero logiki, no. Także dużo załatwił, nie? To, że będą wojska wycofywać, on ci twierdził, tak, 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 nie? Ale za to amunicję, no żołnierze będą, ale bez, bez amunicji, nie? No, także tak to wygląda, niestety. Batyry, batyry. To jest po prostu makabra. No.
Także tyle to, tyle to e, pocz, pocztem, jakby to powiedzieć, e, jakby to powiedzieć na e, no, na poczet, na poczet e, e, Batyra nielegalnego. Nie będę używał tu słowa, którego nie powinienem używać, nie użyję go. Nielegalnego człowieka, który zajął Belweder nielegalnie i siedzi tam, czyli domniemany oszust. No. Miernota. Dobra, to tyle. Miłego dnia.